Akacjowa 38 to ceniona hiszpańska telenowela emitowana na TVP1. Jej akcja koncentruje się na codziennym życiu mieszkańców pensjonatu przy ulicy Akacjowej w Madrycie, gdzie pełno jest emocji, sekretów i nagłych zwrotów wydarzeń. Co zobaczymy w 717 odcinku, który zostanie pokazany w czwartek, 2 października 2025 roku, Akacjowa 38, odcinek 717 streszczenie szczegółowe. Marcello uszczelnia okno na poddaszu, aby Fabianie nie doskwierał chłód, a przy tym wydaje się być zafascynowany matką Kajetany. Susana obawia się, że Simon wciąż żyje nadzieją, iż Elwira jednak nie zginęła. Antonito przygotowuje się do wyjazdu do pracy w kopalni, co jest bolesne zarówno dla niego, jak i dla Lolit Y, przekonanej o swojej bliskiej śmierci. Carmen pokazuje Ursuli kartkę z notatką do Jaimego. Zeszyt, Anna, liczby, safe, Ursula. Pod wpływem rady Wiktora Maria Luisa również decyduje się korzystać z życia i zapomnieć o Elwirze. Akacjowa 38 O czym jest serial? Poznajemy losy Carmen, młodej ciężarnej kobiety żyjącej pod jednym dachem z przemocowym mężem. Gdy pewnego wieczora mężczyzna wraca pijany do domu i usiłuje zgwałcić żonę, ta w akcie samoobrony uderza go twardym narzędziem w głowę. Przekonana, że go zabiła, zabiera kilka kosztowności i wraz z matką zakopuje ciało w lesie, a następnie ucieka w siną dal. W trakcie ucieczki rodzi córeczkę, której nadaje imię Inocencia. By chronić dziecko, zostawia je w przyklasztornym przytułku, obiecując, że kiedyś po nie wróci. Sama wraz z matką udaje się do miasteczka, w którym mieszka jej brat, jednak po drodze stan jej zdrowia znacząco się pogarsza. Ratuje ją lekarz, który szybko zaczyna się nią interesować. Następnie Carmen i matka zmieniają tożsamość. Od tej pory główna bohaterka nosi imię Manuela i zatrudniają się jako pokojówki w budynku przy tytułowej Akacjowej 38.